Witam Was, moi kochani. Przypuszczam, że filmik ten wrzucę pewnie po przyjeździe do Wielkiej Brytanii. Tak czy inaczej nagrywam w miejscu, w którym się zatrzymałam na nocleg. Zostaję tutaj przez dwie najbliższe noce. Gorąco Wam polecam Zakopane, jest naprawdę cudne i no zakochałam się. Tak czy inaczej, no sąsiedzi i w ogóle tutaj ludzie patrzą się na mnie, jakbym spadła z księżyca, więc mam nadzieję, że outfit będzie Wam się podobać. Moi kochani, tradycyjnie zacznijmy od butów. Jeśli chodzi o balerinki, są one zakupione w Tesco jakiś czas temu, bardzo wygodne, szmaciane. Kolejno wyżej mam leginsy, leginsy w zeberkę. Szczerze nie pamiętam, gdzie je zakupiłam, pochodzą z takiego sklepu No Name. Następnie na sobie mam wdzianko, które zakupiłam w Primarku ostatnio, widzieliście je w holu zakupowym. Takie właśnie nietoperzowate, lekko przeźroczyste, z ćwiekami. I co jeszcze? Moi kochani, jeśli chodzi o torebkę, torebka pochodzi pierwotnie z firmy George, natomiast ja zakupiłam ją w second handzie. Co się zaś tyczy zegarka, zegareczek jest zakupem przez internet, kupiłam na eBayu. I to samo tyczy się właśnie naszyjnika w zebrę, również eBay. Co do kolczyków, są to moje srebrne kolczyki z takiego sklepu no name. Moi kochani, co jeszcze mam? Aha, okulary, które tak naprawdę już mi się nie przydadzą. Tak czy inaczej pochodzą z Primarku. I prawdopodobnie z racji tego, że nie wzięłam dużo rzeczy, wezmę ze sobą kurteczkę, kurteczkę jeansową, którą zakupiłam tutaj dzisiaj właśnie w jakimś pasażu odzieżowym. Bardzo fajna, prezentująca się w ten oto sposób. Na chłodniejszy wieczór, jak znalazł. Moi kochani, ja jak zawsze dla Was przesyłam moc buziaków, dużo zdrowia i wszystkiego dobrego. Pa, pa!